Prawidłowo przeprowadzony odchów wpływa na wiek pierwszego wycielenia, a tym samym na rozpoczęcie pierwszej laktacji. Z badań jasno wynika, że odchów jałówek, weźmy jako przykład rasy H F, stanowi od piętnastu do dwudziestu procent kosztów produkcji mleka. Jest to inwestycja niosąca ze sobą wiele korzyści dla funkcjonowania stada i to właśnie o tym porozmawiam dzisiaj z doradcą do spraw żywienia z firmy Evrol. Zostańcie z nami. Kamil, w zapowiedzi naszej rozmowy nadmieniłam, jak ważny jest odchów jałówek oraz e, przygotowanie do pierwszej laktacji. Chyba zgodzisz się ze mną, że jest to e, inwestycja w stado i e, w przyszłość hodowli, prawda?
Tak, jest to inwestycja zdecydowanie długoterminowa, która często zwraca się pośrednio trzech czterech latach, czyli właściwie po drugiej laktacji.
Mhm.
Czas pierwszego wycielenia ma znaczący wpływ na wyniki produkcyjne w pierwszej laktacji.
Mhm.
Jałówki, które wycielają się stosunkowo późno, bardzo często osiągają słabsze wyniki produkcyjne jako pierwiastki. Musimy również pamiętać, że późne wycielenie może nieść ze sobą komplikacje okołowycieleniowe.
W jakim więc wieku powinno zacielać się jałówki?
Obecnie średni wiek wycieleń, który obserwuję w terenie, to jest między dwadzieścia cztery a dwadzieścia sześć miesięcy. Średni więc czas zacielenia przypada między piętnastym a siedemnastym miesiącem. Według mnie okres ten jest mocno przeciągnięty, ponieważ bydło osiąga dojrzałość płciową już między szóstym a ósmym miesiącem życia.
Mhm.
Praktyka pokazuje, że najlepsze wyniki produkcyjne osiągają zwierzęta, które udaje się zacielić między trzynastym a piętnastym miesiącem życia.
W takim razie pierwsze wycielenie mogłoby się odbyć dwa trzy miesiące szybciej w celu poprawienia laktacji, tak?
Dokładnie tak, Polu.
W takim razie głównym kryterium krycia będzie wiek pomiędzy trzynastym a piętnastym miesiącem życia, tak?
Nie zupełnie. Wiek jest jednym z głównych kryter-, kryteriów decydujących o pierwszej inseminacji, ale kolejnym jest kaliber zwierzęcia, czyli jego wyrostowość oraz masa danej sztuki.
Czy możesz rozwinąć ten temat?
Bardzo często okazuje się, że dana sztuka na przykład osiągnęła już prawidłowy wzrost, y, czy wagę, ale ma dopiero dwanaście miesięcy.
Mhm.
Często wtedy nie decydujemy się na inseminację. Uważam, że jest to błąd. Z kolei zdarzają się przypadki, kiedy dana sztuka osiągnęła na przykład piętnaście miesięcy, ale nie osiągnęła prawidłowego kalibra, jest niewyrośnięta. W takim przypadku mamy do czynienia z błędami żywieniowymi w odchowie młodzieży.
Jaki powinien być prawidłowy kaliber jałówki w kryciu?
W przypadku rasy H F jest to średnio sto dwadzieścia osiem centymetrów wysokości oraz trzy czwarte masy ciała dorosłej krowy, czyli około czterystu kilogramów.
Mhm. No właśnie, co trzeba zrobić i na czym oprzeć dawkę żywieniową, żeby uzyskać taki efekt?
Przede wszystkim nie możemy dopuścić do zatuczania się zwierzęcia. E, ilość punktów w pięciostopniowej skali B C S jałówek w kryciu powinna wynosić między dwa osiem a trzy. W związku z tym niewskazane są skarmianie dużej ilości pasz energetycznych, takich jak śruty zbożowe czy kukurydza, zarówno w postaci ziarna, jak i kiszonki.
Mhm.
Poza tym w przypadku jałówek, tak jak i innych grup zwierząt, to białko jest głównym składnikiem stymulującym wzrost i rozwój zwierzęcia. Białko jest budulcem, który sprawia, że dane zwierzę osiąga dany wzrost oraz wyrostowość.
Gdzie w takim razie szukać tego białka?
Podstawą żywienia młodzieży powinny być kiszonki z traw. To one są podstawowym źródłem białka, jak i włókna. Praktyka jednak dowodzi, że białko tego pochodzenia nie jest wystarczające, jeśli chodzi o zapotrzebowanie na ten składnik. W takiej sytuacji zalecam wprowadzenie Amirapu Standard. Jest to komponent wysokobiałkowy, który charakteryzuje się strawnością na poziomie dziewięćdziesiąt procent. Dodatkowo stabilna obróbka technologiczna sprawia, że produkt jest smakowity, powtarzalny, co pozytywnie wpływa na pobieranie paszy.
A co z witaminami? Czy jałówki potrzebują ich tak samo jak wieloródki czy pierwiastki?
Tak, mimo iż jałówki nie produkują mleka, musimy pamiętać o tym, że cały czas rosną. Dodatkowo zależy nam na skutecznym zacieleniu oraz utrzymaniu zarodka. Również racice u jałówek przed wycieleniem powinny być w prawidłowej kondycji, dlatego jałówki, tak jak inne grupy zwierząt, wymagają żywienia mineralnego. W takim przypadku zalecam zastosowanie premiksu nasz Mix K M w ilości od stu do dwustu gram. Nasz Mix K M w tej ilości całkowicie uzupełnia zapotrzebowanie młodzieży na minerały oraz witaminy oraz skutecznie chroni je przed komplikacjami wynikającymi właśnie z ich niedoboru.
A jeżeli uda nam się osiągnąć prawidłowy wiek, wyrostowość i uda nam się zacielić jałówkę, pamiętajmy o prawidłowej kondycji do etapu wycielenia. Ważne jest, aby jałówka cieliła się w takiej samej kondycji jak ta przy kryciu. Dziękuję Ci, Kamil, za rozmowę.
Dziękuję również.
A Was zapraszam do kolejnego odcinka z serii Krowa T V. Do zobaczenia już niebawem.
Cześć.